Dzień dobry, nadaje kapitan Lisowski. Dzisiejszym tematem jest seria flar słonecznych, które wystrzeliły wczoraj z naszej najbliższej gwiazdy w stronę Ziemi. Nazywane koronalnymi wyrzutami masy, fale plazmy pokonują dystans Ziemia-Słońce około 2 dni. Powodują też kompresję wiatru słonecznego, niosąc przed sobą zagęszczenie cząstek jak powódź. Uderzają w pole magnetyczne Ziemi, które na skutek aktualnie trwającego przebiegunowania i wędrówki biegunów jest znacznie słabsze niż 100 czy nawet 20 lat temu. Drgania pola magnetycznego Ziemi wywołane flarami nazywamy burzami geomagnetycznymi. Nie bez powodu, gdyż wywołują na Ziemi m.in. takie zjawiska pogodowe jak burze z piorunami, gradobicia i tornada. Ludzie oraz zwierzęta ze zmysłem magnetycznym odczuwają niepokój, bóle migrenowe, zawroty i splątanie. Znacznie zwiększają się statystyki zawałów, wylewów, epizodów immunologicznych, a także wypadków. Także sieć energetyczna, łączność satelitarna, komunikacja lotnicza, pozycjonowanie GPS mogą ulegać awariom, zwłaszcza w dniu jutrzejszym. Bądźcie szczególnie ostrożni. Pozdrawiam, kapitan Lisowski.